Pewnie zastanawiasz się, widzu, jak wbijać bardzo szybko Prestige. Ja już ci lecę z odpowiedzią. Najlepszym moim zdaniem sposobem na farmienie expa do prestiżu jest niszczenie drewna. To jest pierwsza rzecz, którą na pewno byście musieli robić, żeby bardzo szybko wbijać was prestiż. Drugą rzeczą jest to jedzenie owoców, jedzenie potek, dokładnie picie potek i granie w gierkę oraz używanie dice'ów. No i moim zdaniem też dobrym sposobem jest otwieranie jajek, ponieważ jak macie bardzo dużo egg open, to możecie sobie bardzo szybko, ale to bardzo szybko wbijać tego XP-ka. Jak, widzu, podobał Ci się ten shorts lub Ci pomógł, możesz zostawić łapkę lub suba, albo pozostawić po sobie jakiś miły komentarz. Bardzo by mi to pomogło. No i widzimy się w kolejnych takich materiałach. Elo, elo, puu!